Siemano widzowie, tutaj Staś123 football. Podsumujemy sobie dzisiaj według mnie mój sezon 23-24. To zaczniemy sobie od najważniejszych informacji. Oficjalnie już potwierdzono, że Mbappé pójdzie do Realu Madryt. Jeszcze może Endrick przyjść, ale nie wiemy. I możemy walnąć tak około z 25, około z 30, około z 20 Lig Mistrzów możemy walnąć. No, podsumowując, Real został mistrzem Hiszpanii, wygrał 15. Ligę Mistrzów. Oglądałem cały mecz, tak się cieszyłem, że nie mogłem w to uwierzyć, ale no cieszę się po prostu. Real został mistrzem Hiszpanii. Vinicius Junior okazał się być najlepszym zawodnikiem Realu i razem z Bellinghamem, ale mistrzem Włoch został Inter Mediolan, najlepszy zawodnik tam był Lautaro Martinez. Mistrzem Anglii został u nas Leicester City, no i w prawdziwym życiu najlepszy zawodnik Premier League to był Erling Haaland i z Manchesteru City. Może nawet pójść po złotą piłkę w tym roku. Mistrzem Ligi Arabskiej niestety zostało Al Hilal w składzie z Neymarem i Bonu. No i Abdul Ali i Ruben Neves, ale Leo Ronaldo był najlepszym tam zawodnikiem Ligi Arabskiej i tam Al Nassr, ale zajęli drugie miejsce przynajmniej. Mistrzem Niemiec został Bayer Leverkusen, najlepszy zawodnik ligi to był Harry Kane z Bayernu Monachium. Harry Kane też ma prawdopodobne szanse na zdobycie złotej piłki, chociaż nie wiemy. Ligę Europy zdobyła Atalanta. Najlepszy zawodnik Ligi Europy Pierre-Emerick Aubameyang z Olympique Marsylia, kiedyś grał w Chelsea, Arsenalu czy Barcelonie. Ligę Konferencji zdobył kto zdobył Ligę Konferencji? Olympiakos. Najlepszy zawodnik, taki napastnik z dziewiątką, co był stolarzem, a teraz uratował klub z Grecji po tytuł Mistrzostwa Ligi Konferencji. A podsumowując transfery, które dojdą, Toni Kroos nie zagra w żadnym klubie, bo już kończy karierę oficjalnie. Reus jeszcze nie potwierdzono, gdzie pójdzie, ale natomiast transfer roku się udał. Mbappé, Paris Saint-Germain idzie do Realu Madryt. Tyle czekaliśmy na to. Będzie na pewno zdobywał złote piłki co roku. Jak wygra Euro Mbappé, to zdobędzie Gdzie złotą piłkę może, ale może. A podsumowując jeszcze, zapomniałem o jednej lidze. Mistrzostwo Francji zdobyło Paris Saint-Germain, najlepszy zawodnik PSG i Ligue 1 został Kylian Mbappé, ale Polaka Marcina Bułkę okradziono, bo tak naprawdę to Donnarumma wygrał najlepszego bramkarza Ligue 1, ale miał być Marcin Bułka z 17 czystymi kontami, a Donnarumma tylko 11 czystych kont. Ale podsumowując jeszcze okienko transferowe, do Leverkusen ma prawdopodobnie przejść Cristiano Ronaldo, ale nie wiemy tego jeszcze. Vincent Kompany nowym trenerem Bayeru Leverkusen. To też wzmocnienie dla Bayernu. Xabi Alonso prawdopodobnie chyba opuści Bayer Leverkusen, ale nie wiemy. Co tam jeszcze miałem dodać w okienku transferowym? Endrick. A Endrick ma przejść prawdopodobnie do Realu Madryt. To będzie chyba mocny wtedy skład i już pewnie Real będzie wygrywał. Co ja miałem jeszcze w okienku transferowym? Szczęsny na wylocie z Juventusu, nie wiemy prawdopodobnie gdzie trafi. Oglądaliście wczoraj mecz Polska-Turcja, a w piątek mecz Polska-Ukraina. Jak ci, co nie oglądali tych dwóch meczów, to podpowiem, że w meczu Polska-Ukraina wynik 3-1. Dla Ukrainy bramki zdobyli Dowbyk, a dla Polski zdobył Walukiewicz, chyba Kiwior jeszcze i nie pamiętam kto, ale chyba był Samowiczy, ale nie pamiętam, jeszcze sprawdzę to powiadomię. A w mecz Polska-Turcja zakończył się wynikiem 2-1 dla Polski. Dla Turcji nie wiem, kto strzelił, bo trochę przysnąłem, ale wiem, że dla Polski zdobył bramkę robiąc kieszonkę i zrobił kontuzję Karol Świderski i Nikola Zalewski. Podsumowując piłkarskie podsumowując, nie wiem, czy podsumowując jeszcze, ale Zieliński w Interze Mediolan oficjalnie, a João Felix skończy wypożyczenie w FC Barcelonie i chyba João Cancelo też, ale nie wiem. Kwiczyn Kwaraskelia w Paris Saint-Germain. Jeszcze streszczenie odcinka powiem. Toni Kroos kończy karierę, Reus odchodzi z Borussii, ale nie jeszcze na emeryturę, Mbappe w Realu, Ronaldo prawdopodobnie do Leverkusen. I to tyle może, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku. Pa.